Witamy serdecznie w kolejnym wydaniu naszego Gminnego Flesza. Przygotowaliśmy dziś dla Was relacje z zakończenia roku szkolnego. Pokażemy Wam również, co działo się w Niewieścinie podczas Nocy Świętojańskiej, którą przygotowała rodzina Kolpinga. dwudziesty czwartego czerwiec to magiczna data. Dlaczego? Ponieważ kończy się rok szkolny i zaczynają się wakacje. Tego dnia na terenie naszej gminy we wszystkich szkołach odbyły się uroczyste obchody związane z zakończeniem roku szkolnego. Świętowali uczniowie, nauczyciele i rodzice. Co niektórzy żegnali się ze swoimi szkołami na zawsze. Są to ciężkie chwile, zarówno dla uczniów, jak i wychowawców. Wspólny czas pozostanie w ich pamięci na zawsze. Zakończenie roku szkolnego to też podsumowania. Na wyróżnienie zasługuje szkoła podstawowa w Serocku, gdzie uczniowie osiągnęli bardzo wysokie wyniki z egzaminów z języka polskiego, z matematyki i z języka angielskiego. Niewiele szkół w Polsce może poszczycić się takimi wynikami. To samo dotyczy gimnazjum w Zbrachlinie, gdzie bardzo dobre wyniki osiągnęli uczniowie z matematyki oraz języka angielskiego. W związku z tym wójt gminy Pruszcz wręczył na ręce dyrektorów symboliczne koszulki Liderów Edukacji dwa tysiące szesnaście. Natomiast do poszczególnych uczniów trafiły stypendia. W tym roku gmina przeznaczyła na nie ponad trzydzieści tysięcy. Cieszymy się, że mamy tak zdolne dzieci, które rozwijają się w nauce, w kulturze i w sporcie. Przed nami wakacje. Czas na zabawę i na złapanie oddechu.
Witam serdecznie w ogrodach plebańskich parafii Niewieścin. Tutaj organizujemy już po raz jedenasty festyn Nocy Świętojańskiej. Przy współudziale Goksiru w Pruszczu, parafii Niewieścin, sołtysa wsi Niewieścin oraz Stowarzyszenia Topolanki. W tym roku otrzymaliśmy grant w konkursie Wieś na Weekend dwa tysiące szesnaście, sponsorowany przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Dzięki temu możemy przeprowadzić dwudniowy festyn świętojański. Dzisiejszy dzień to jest dzień warsztatowy. Mamy warsztaty wicia wianków, plener malarski oraz wykład na temat genezy Nocy Świętojańskiej. I wiele, wiele atrakcji, niespodzianek.